W dzisiejszym wydaniu wiadomości. Czy Donald Trump przygotowuje się na wojnę domową? Polski rząd grozi Brukseli. Czy Polska zawetuje unijny budżet? Oraz wstrzymajmy euforię. Akcje firmy Pfizer zaliczają gwałtowny spadek. Co to oznacza dla szczepionki? Lewicowe media w Ameryce panikują. Donald Trump ucieka się do podłych i dyktatorskich ruchów, usuwając najważniejszych członków Departamentu Obrony w Pentagonie, podaje New York Times. Mark Esper, szef sztabu Trumpa, dowódca Departamentu Obrony i przewodniczący wywiadu Pentagonu zostali w zeszłym tygodniu zastąpieni lojalistami Trumpa, pozostawiając obserwatorom spekulacje na temat możliwości, że Trump ma bardziej złożone motywy niż tylko już dawno zapowiadane rozprawy sądowe. Pentagon odmówił komentarza dotyczącego zamiarów nowych urzędników zatrudnionych przez Trumpa, co jeszcze bardziej podsyca sytuację w Ameryce. Zaniepokojeni są nawet bliscy współpracownicy prezydenta. Po prostu nie wiem, jaki jest tego cel, powiedział w środę emerytowany porucznik armii Henry McMaster, drugi doradca do spraw bezpieczeństwa narodowego Trumpa. Jeśli to tylko mściwość, to to nie ma znaczenia i możemy z tym żyć, ale mam nadzieję, że za działaniem Trumpa nie ma innego motywu. Dzieje, że za działaniem Trumpa nie ma innego motywu. Broń Boże militarnego, dodał po chwili. Nie wiadomo, jaki jest cel tych działań, jednak wiele amerykańskich gazet jednogłośnie uznało je za zbrodnicze, niemoralne i niedemokratyczne. Zapewnia on sobie tym samym lojalność służb wojskowych i członków Departamentu Obrony. Czy tym działaniem prezydent może szykować się na konflikt zbrojny? Możliwe, że tak. W dobie buntów społecznych i coraz większej radykalizacji społeczeństwa, Trump może nie wahać się walczyć o władzę, wykorzystując armię. Nie można stwierdzić tego z całą pewnością, ale wymiana tak ważnych członków, tak ważnego urzędu pod koniec jego kadencji na pewno nie jest bezcelowa i w tych działaniach z pewnością jest ukryty cel. Polska oficjalnie zagroziła Unii Europejskiej wetem unijnego budżetu, odrzucając projekt rozporządzenia warunkującego wypłacanie unijnych pieniędzy od przestrzegania zasad praworządności, podaje R M F F M. Z Centrum Informacyjnego Rządu możemy dowiedzieć się, że list rządzących został wysłany już kilka dni temu i dotyczy wielu kwestii, lecz obejmuje przede wszystkim projekt rozporządzenia pieniędzmi unijnych od przestrzegania zasad praworządności. Rzecznik rządu Piotr Müller wyraził się jasno, że Polska nie zgadza się na takie rozwiązanie. Konsekwentnie negatywnie odnosimy się do propozycji ustanowienia mechanizmu powiązania budżetu Unii Europejskiej z naruszeniami w zakresie praworządności, mówił w rozmowie z Polskim Radiem dwadzieścia cztery. W swojej opinii Polska nie będzie jedynym krajem. Podobny punkt na ten problem mają już nie pierwszy raz razem z Polakami Węgrzy. Eurodeputowany PiS Kosma Złotowski wyraził się jasno, że jeśli K E przeforsuje uzależnienie funduszy Unii Europejskiej od praworządności, Polska będzie zmuszona zawiesić wpłatę składek. Przypomnijmy, w ubiegły czwartek Bruksela podała, iż negocjatorzy poszli do porozumienia w kwestii budżetu unijnego. Znalazł się w nim mechanizm warunkowości budżetu Unii Europejskiej, który dotyczy praworządności.
Radość, nadzieja na zakończenie tego wszystkiego oraz euforia na rynkach. Tak zareagował świat po ogłoszeniu przez koncern farmaceutyczny Pfizer, że jego szczepionka na koronawirusa jest skuteczna w około dziewięćdziesięciu procentach. Wielu ludzi nie ukrywa zachwytu. Nic dziwnego, to pierwsza tak dobra informacja, jaką otrzymaliśmy od kilku miesięcy. Niektórzy nazywają ją nawet najważniejszym odkryciem naukowym dwa tysiące dwudziestego roku. Jednak następnego dnia, gdy atmosfera szału i radości po ogłoszeniu C E O Pfizera informacji na temat szczepionki osłabła, okazało się, że do wielkiego entuzjazmu powinno nam być daleko, ponieważ jak zawsze diabeł tkwi w szczegółach. Nawet jeśli szczepionka jest tak skuteczna, jak zaznacza producent, to przed nami wiele problemów, których obejście zajmie nam co najmniej kilka miesięcy. Brakuje wielu szczegółów, a badania nie zostały zakończone. Niespodziewanie akcje firmy spadły, ponieważ wszystko oparte jest jedynie na co prawda obiecujących, ale badaniach analitycznych. Oznacza to w praktyce, że tak wychwalany specyfik może okazać się najzwyczajniej nieskuteczny, a nawet w skrajnych przypadkach szkodliwy. Więc jeśli szczepionka Pfizera okaże się tak skuteczna jak we wstępnej analizie, to zanim pomoże ona wygrać pandemię, minie wiele miesięcy. Oczywiście w tym czasie inne firmy również pracują nad szczepionkami, ale ich wyniki też stoją wciąż pod znakiem zapytania. Jedno jest więc pewne, chociaż szczepionka bardzo nam pomoże, to nieprędko będziemy mogli odejść od powszechnego noszenia masek i dystansowania fizycznego. Dziękujemy za wysłuchanie dzisiejszego wydania wiadomości. Mam nadzieję, że zostaniecie z nami na dłużej.